Witam Was serdecznie. W tym odcinku pokażę Wam, jak tworzyć w dosyć szybki sposób ciekawe sekwencje melodyczne w live'ie. Do tego przykładu skorzystamy z Simplera, z instancji, pojedynczej instancji Simplera i do niego załaduję standardowy instrument perkusyjny, który akurat znalazłem tu w jednym z, z pakietów audio. Akurat w tym przypadku użyję instrumenta typu werbel i zaraz możemy posłuchać zresztą na początku, jak on brzmi na sucho. Zobaczmy, ja to tylko ustawię. Wszystko tak, jak powinno być na początku. Ok, to był akurat taki sobie instrument, który znalazłem i generalnie cała zasada polega na tym, że nie zawsze musicie wykorzystywać do instrumentów solowych syntezatorów. Jeżeli macie też słabszy procesor, no to polecam Wam też skorzystać czasami, przeglądać tą waszą bazę sampli, jakie macie po prostu i pobawić się już nimi bezpośrednio wewnątrz Simplera. Tak jak słyszycie na początku tutaj ma dosyć spory atak tutaj i dosyć mocny atak, ja akurat tego nie chcę w tym przypadku, no to czyli po prostu mu obetnę na początku ten atak, tutaj akurat mam przełączone na tą obwiednię A D S R, czyli na jego dynamikę tutaj. Ja sobie akurat skrócę ten atak, żeby on już dopiero zaczynał jak gdyby po tym najszybszym, najgłośniejszym momencie tutaj w samplu. No i oczywiście też jeszcze może możemy sobie skrócić tutaj tą mm, długość tego sampla. Ok, czyli to jest właściwie pierwsza rzecz, jaką ja tutaj zrobiłem. Dodałem troszkę też parametru spread, czyli jak gdyby rozbił on mi go w panoramie. E, <clears throat> Właściwie to było mniej więcej na tyle, co ja tutaj zrobiłem. E, Jeżeli chcecie mieć instrument polifoniczny, no to wiadomo, tutaj możecie akurat lewym przyciskiem wybrać, jaką polifonię chcecie w Simplerze. I oprócz tego, co ja tutaj jeszcze dodałem w tym całym jak gdyby racku tutaj, w tym, tej całej instancji tego instrumentu, który tutaj stworzyłem, dodałem też pogłos. Wy możecie skorzystać akurat z standardowego pogłosu z live'a, jeżeli chcecie. Polecam Wam akurat z, wybrać do tego przykładu dosyć szerokie wybrzmiewanie. I też dodałem kompresor, który jest w opcji sidechain, czyli ten kick, który tu mam na pierwszym kanale, wpływa bezpośrednio na to, co przechodzi przez ten kanał tutaj. I stworzyłem sobie taką szybką sekwencję. Tutaj właściwie są tylko trzy akordy, jest C-moll, jest Gis-dur oraz F-dur i one lecą przez pięć taktów, co, co dodaje tej ciekawości właściwie w tym przypadku. Zresztą na razie posłuchajcie, jak to brzmi bez jeszcze arpeggiatora.
Ok, czyli widzicie, że na razie słychać po prostu w tym przykładzie jak gdyby same akordy. Jeżeli chcecie to urozmaicić, jeżeli chcecie tą linię melodyczną urozmaicić w dosyć ciekawy sposób, no to polecam skorzystanie z arpeggiatora. Akurat standardowo jest w live'ie arpeggiator on. Tutaj, jeżeli przejdziecie do Live Devices menu, tego drugiego pod spodem, to tutaj macie cały szereg efektów MIDI. Tutaj jest ta instancja arpeggiatora. Pamiętajcie tylko, że cokolwiek tutaj ładujecie z tego menu MIDI Effects, to musi być załadowane jak gdyby przed instancją bądź samplera, bądź syntezatora. To nie działa, jak jeżeli załadujecie to za, to musi być przed, czyli po prostu ten sygnał, który tutaj mamy, czy te właściwie te nutki MIDI, które tutaj mam ułożone, one po prostu tutaj przechodzą na początek przez ten efekt MIDI i potem dopiero wpadają nam do instancji samplera oraz potem już wychodzą przez te efekty. Ok, czyli jeżeli ja sobie go tutaj włączę, ustawiłem sobie akurat tutaj w tym przypadku styl, że on będzie leciał do góry nam arpeggiator. Arpeggiator generalnie jest taki instrument, który jak gdyby, to jest instrument sekwencyjny, generuje nam powiela jak gdyby te nutki, które mamy w tej danej sekwencji. Pamiętajcie tylko, żeby on działał po prostu, no to musicie mieć takie długie nuty, tak jak ja tutaj ustawiłem sobie w piano roll. Jeżeli, jeżeli będziecie mieli krótką nutkę, no to nie będzie miało po prostu opcji na to, żeby wystartować. Czyli to, to działa tylko w, prawidłowo, jeżeli macie długie nuty. Ok, ale wróćmy tutaj do tej instancji tego na tym kanale. Ustawiłem sobie styl, że on będzie cały czas leciał do góry, bez żadnego swingu. Tutaj offset, czyli troszkę po prostu wprowadziłem jak gdyby opóźnienia względem uderzenia bitu. Rate, czyli rozdzielczość jego ustawiłem na tryb na szesnastki, czyli po prostu wszystko, co teraz będzie przechodziło przez ten kanał, będzie leciało w trybie nutek szesnastek. I gate, czyli po prostu tutaj jaką długość ma po prostu tutaj względem tej rozdzielczości, jaka długość ma być nut przechodząca przez ten efekt, to tutaj ustawiamy sobie w procentach. I tutaj kroki, ile on ma po prostu skakać do góry akurat w tym przypadku, czyli ja sobie ustawiłem to dwa kroki, dystans dwanaście stopni w górę, czyli jedna oktawa i powtórki infinity, czyli nieskończoność. Tutaj możecie sobie ustawić, ile chcecie po prostu powtórek mieć. Jeżeli byście chcieli tylko, żeby arpeggiator zagrał wam raz, no to ustawiacie sobie oczywiście jeden. Jeżeli chcecie, żeby więcej, no to oczywiście więcej sobie tutaj ustawiacie tych parametrów. Ale standardowo akurat w tym przypadku wykorzystałem opcję infinity, czyli arpeggiator będzie nam działał w nieskończoność. Ok, czyli posłuchajmy teraz, jak to brzmi z arpeggiatorem też. Zobaczcie teraz, jak będzie zmieniał offset, co się będzie działo. I jak gate'a.
Okay, czyli właściwie możecie zauważyć, że wprowadzenie tego offsetu oraz parametru gate to tworzy nam jak gdyby taki par-, e, efekt typu glide, czyli jak gdyby przejście z jednej strony, z jednej nutki w drugą, takie troszkę opóźnione. No i tutaj, no generalnie tak, tak jak, na, tak jak wcześniej mówiłem, na razie to leci w trybie szesnastkowym, akurat do tej y, muzyki, do tego tempa, no to to jest idealne. Jeżeli bym to zagrał w ósemkach, no to wiadomo, to by było akurat za wolne do tego przykładu. Puszczę zresztą wam to razem też z podkładem muzycznym, jak to brzmi wszystko razem. Ok, czyli co się teraz dzieje? Nasz sygnał tutaj z tego kanału, nasza sekwencja, którą mieliśmy tutaj w akordach, przechodzi przez ten arpeggiator, a arpeggiator robi nam sekwencję z tych akordów, pojedynczych nutek w trybie szesnastkowym. Wpada to wszystko do samplera. Ten sygnał MIDI wpada do samplera i uruchamia nam jak gdyby ten sample, który sobie tutaj obrobiłem. Potem to wszystko przechodzi nam przez pogłos. Akurat w tym wypadku skorzystałem z tego Valhalla Room. Jeżeli macie troszkę pieniążków, to jest dosyć tanie, to chyba kosztuje pięćdziesiąt dolarów, ale jest dosyć, jest to bardzo dobry, bardzo dobry emulator pogłosów, polecam. No i na samym końcu to wpada już nam w przykład kompresora z opcją sidechain, czyli ten kick w czasie jak gdyby chodzi nam i wpływa na dynamikę tego całego instrumentu. Czyli on robi nam taką pompującą dynamikę tutaj w tym pogłosie. Ponieważ dałem ten pogłos na duży decay, czyli duże wybrzmiewanie, on teraz tak właśnie fajnie zostaje w tle i on się fajnie pompuje. Zresztą zobaczcie teraz, co się będzie działo, jak skrócę ten decay. No i tutaj parametr, jeżeli chcecie mieć taki panoramiczny pogłos, no to oczywiście musicie ustawić reverb mode na large room, czyli na duży, duży pokój. No i tak jak mówiłem, tutaj to wszystko przechodzi przez sidechain, szybki atak, release mniej więcej w takim zakresie tempa, no to fajnie działa ten release tutaj w live akurat pomiędzy pięćdziesięcioma do stu milisekund, ratio najlepiej maksymalnie do czterech w tym wypadku, no i tu akurat nie zmieniam, ale tak jak wcześniej już mówiłem wam w wcześniejszych odcinkach, polecam skorzystania z tego modelu numer jeden, F F jeden, ponieważ jest on bardziej smukły i nie tw-, nie tworzy jakichś takich klików też w sygnale audio, który nam tutaj wychodzi na kanał master. Ok, i co na szybko jeszcze możecie zrobić? Generalnie e, arpeggiator jest dosyć fajnym urządzeniem, już to pokazywałem w jednym ze szkoleń na Logica, do Logica, jak zrobić efekt typu Commodore, ale tylko tak pokrótce wam pokażę. Ja tutaj wyłączę akurat ten snare i ten. Ok, wyjdźcie po prostu, bo to jest wszystko na razie synchronizowane w czasie. Jeżeli chcecie zrobić efekt typu Commodore, no to tylko to wyłączcie.
I ustawcie czas po prostu na mega szybki. Możecie jeszcze stepy zrobić więcej. Co możecie zrobić de facto potem, jeżeli naciśnie, naciśniecie prawy przycisk, no to możecie przejść do automatyzacji i sobie zautomatyzować to, jak chcecie już w waszym kawałku. Ok, no to to było tyle na ten temat. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego szkolenia, to zapraszam na maila. Pozdrawiam.